Ewa Bobrowska, witam i zapraszam na prognozę pogody. Dzisiaj nie możemy narzekać na pogodę, bo jest bardzo ładna, od rana dużo słońca, temperatura szybko rośnie. Do godzin południowych maksymalnie na termometrach 13-14 stopni. Przelotne opady deszczu pojawiają się gdzieniegdzie na północnym wschodzie i w drugiej części dnia również parasole przydadzą się na Podlasiu, na Warmii i miejscami też na Pomorzu. Nad resztą kraju dużo słońca, a na termometrach maksymalnie 20 stopni w Warszawie, do 22 stopni temperatura wzrośnie na południu, a na Pomorzu 16-17 stopni. Wiatr dzisiaj słaby, ale na wybrzeżu jest umiarkowany. I sprawdzamy kolejne dni. We wtorek burzowo, ale dopiero po południu te burze będą się pojawiały, w środę również, a na wschodzie ładna pogoda, temperatura do 26 stopni. W czwartek dużo więcej chmur i więcej opadów deszczu, a temperatura niższa, 14 stopni w centrum, na południu do 20. W piątek też 14 stopni, tym razem na północnym wschodzie, do 22 na Dolnym Śląsku, a sobota to już poprawa pogody i temperatura od 20 do 24 stopni. Do zobaczenia.